Grę rozpoczyna osoba, która ma najdłuższe włosy. W każdej rundzie gracz wykonuje następujące działania. Wyłożenie karty ruchu, wykonanie ruchu owcą, przesunięcie znacznika czasu, rzut kostką, jeżeli znacznik jest na polu paniki owiec, zdobycie ewentualnych punktów i zaznaczenie ich pionkiem gracza. Każde z tych działań teraz dokładnie omówimy. Wybieramy jedną spośród leżących przed nami kart ruchu i wykonujemy przedstawiony na niej ruch. Każdą z naszych kart możemy użyć tylko raz. Wykorzystane karty odkładamy do pudełka. Dokładne omówienie wszystkich kart ruchu znajdziecie w rozdziale zatytułowanym Karty ruchu. Po wyłożeniu karty i wykonaniu ruchu przesuwamy wskaźnik czasu o taką liczbę pól, jaka jest widoczna na wyłożonej przez nas karcie. To właśnie ten znacznik czasu wskazuje nam fazę gry, w której aktualnie się znajdujemy. Gdy dojdzie on do ostatniego pola, gra się kończy. Zwróć więc uwagę, że za każdym razem, gdy gracze wykładają kartę ruchu, znacznik czasu coraz bardziej przybliża nas do końca gry. Jeżeli przesunięty wskaźnik czasu zatrzymał się na polu paniki wśród owiec, czyli polu oznaczonym rysunkiem kostki, gracz rzuca kostką i, podobnie jak na początku gry, wykonuje taranowanie owcą, której kolor wypadł na kostce. Ten dodatkowy ruch pozwoli nam poprawić naszą sytuację na pastwisku. Na koniec przesuwamy swój pionek na torze punktacji, jeżeli zdobyliśmy w tej rundzie jakieś punkty. Na tym nasza kolejka się kończy. Następny gracz wykłada kartę ruchu, przemieszcza owcę, przesuwa wskaźnik czasu i, jeżeli wskaźnik czasu zatrzymał się na polu paniki wśród owiec, rzuca kostką i wykonuje dodatkowy ruch oraz zaznacza zdobyte punkty. Na każdej karcie ruchu znajdują się trzy ważne informacje. Rysunek przedstawia ruch, jaki jest przypisany do danej karty. Cyfra w górnym lewym rogu to liczba pól, o jaką przesuwamy wskaźnik czasu na torze punktacji. Ikona w dolnym lewym rogu informuje, którą owcą możemy wykonać ruch. Swoją owcą, dowolną owcą, czy też całym stadem. Dokładne omówienie wszystkich kart ruchu znajdziecie w rozdziale zatytułowanym Karty ruchu. Rozgrywka kończy się w momencie, gdy wskaźnik czasu znajdzie się na ostatnim polu na torze punktacji. Wtedy ostatni raz otrzymujemy punkty i sprawdzamy, kto w trakcie gry zdobył ich najwięcej.